Witam serdecznie, kochani. Chwała Tatusi Jahwe, chwała Chesua, Mashiach, chwała i Majak. Kochani, czytajcie Biblię, Słowo Boże i świętą misję Majten, nasz jedyny, nasz kochany Tatuś Jahwe, kocham Cię, Ojcze Niebiański, kocham Boga całym sercem. Ja oddam, kochani, życie, wszystko sam Bogu Jahwe, wszystko ciało, ducha, duszę, wszystko Bogu Jahwe. Jehoshua HaMashiach, to jest Jezus Chrystus i Duch Święty, Ruach HaKodesh, chwała do świętej niebieskiej Trójcy, aż moje serce się raduje. Bo dałem wszystko, oddaję każdego dnia, staram się żyć świętym życiem, posłusznym Bogu Jahwe, bo tylko jest jeden nasz Stwórca nieba i ziemi, nasz kochany niebiański Abba Jahwe, kochany Tatuś Jahwe, nasz kochany Jehoshua HaMashiach, to jest imię Jezusa Chrystusa, nasz kochany Zbawiciel, jest drogą, prawdą, życiem, kochani, czytajcie Słowo Boże, czytajcie Biblię, Biblia jest naszym fundamentem wiary, ja kocham Biblię, Biblia, Słowo Boże jest potężne, obusieczne, przeszywa serce, ducha, nerki, całe ciało. Dlatego Biblia jest fundamentem naszej wiary, kochani. Tatuś Jahwe nam dał Biblię, Biblię Słowo Boże, żeśmy przestrzegali praw Bożych, dał nam dziesięć przykazań Bożych, żeśmy żyli świętym życiem, przestrzegali praw Bożych. Kochany nasz, nasz niebieski Tatuś Jahwe, Chesua HaMashiach, Duch Święty, Ruach HaKodesh, miłujemy, czcimy, wychwalamy Abba Jahwe, chwała Tatuś Jahwe, Chesua i Majak, halleluja, do Ciebie Tatuś Jahwe, jesteś jedynym Bogiem, kochany Tatuś Jahwe, miłuję Cię całym sercem, Ojcze, halleluja, do Ciebie, kochany Chesua, Królu Zbawicielu, nasz kochany Mesjasz, który oddał życie, który krzyż, na krzyżu cierpiał, każdy ból, każdą rana, dla każdego z nas, kochani, czytajcie, przyjmijcie Mesjasza Jehoshua HaMashiach, czytajcie Biblię, Słowo Boże, naszego kochanego Mesjasza, bo prawdziwe imię Mesjasza to jest Jehoshua HaMashiach, to jest imię Jezusa Chrystusa i Duch Święty, Ruach HaKodesh, cudowna nasza mamusia niebieska. Kocham Cię, mamo i moja, Duch Święty są żeńską, kochani, kochana Święta Niebieska Trójca, halleluja, halleluja, Tatuś Jahwe, jest wielkim Bogiem, czczę, wychwalam Cię, Ojcze Niebieski, Stwórco nieba ziemi, chwała. Halleluja, halleluja, chwała Tatuś Jahwe. Ja modlę się, Ojcze, aby Jahwe tu serce każdemu z was, który słucha ten filmik. Ty szukasz prawdy, szukasz Biblii, szukasz prawdziwego Boga, Jahwe. Zapraszam, zapraszam Cię, przyjdź do misji, świętej misji, ty. Przyjdź, czytaj, proszę, zobacz, sam Bóg Jahwe dziś przemawia. Co tylko niebo się przyjmij, ale co, bo Bóg Jahwe przyjdzie co Toyoty dzisiaj, dlatego Biblia jest naszym wspaniałym pokarmem. Słowo Boże jest duchowe, ciało zabije, ale duch da życie wieczne. Dlatego chwała, chwała, chwała Tatuś Jahwe, halleluja, chwała Tatuś Jahwe, Chesua HaMashiach Majak, Ruach HaKodesh, Święta Niebieska Trójca, dziękuję Ci, Ojcze, za wszystko, Abba Jahwe, dziękuję Ci za Biblię, cudowną Biblię, halleluja, kocham Cię, uwielbiam Świętą Niebieską Trójcę, kochani, czytajcie, zapraszam wszystkich serdecznie do czytania Biblii i świętej misji i Majtuin. Misja należy do Boga Jahwe. Dziękuję Wam, dziękuję Tatuś Jahwe, dziękuję Yahushua HaMashiach Majak, halleluja, Papa Jahwe, Yahushua i Majak, Papa kochani, trzymajcie się z Yahushua, Papa z Yahushua.